Siemanko!
Cześć! Witamy wszystkich ponownie w kolejnym naszym dniu zwiedzania. Dzisiaj troszeczkę bardziej na spokojnie. Wybieramy się nad jeziorko. Już dojechaliśmy na miejsce. Zaparkowaliśmy na...
Najbardziej instagramerskie jeziorko, jakie jest w Dolomitach.
Tak.
No, ze słynnymi łódkami.
I zaparkowaliśmy na parkingu numer 3. Znajduje się on bardzo blisko jeziora. Koszt parkingu to 7 euro za auto. Teraz idziemy, mamy parę metrów dosłownie do przejścia. Jest tu jeszcze jeden parking, numer 4, który jest najbliżej. No ale my już zatrzymaliśmy się na tym wcześniejszym. Także zapraszamy do oglądania.
Wędrówkę rozpoczynamy od telepania się. Po wczorajszych upałach około 30 stopni. Z rana jest naprawdę w górach rzeźko.
Jest 12 stopni tylko teraz, a my wybraliśmy się w spodenkach.
<laughs> No. Dobrze, że bluza jakaś w aucie była, nie? No ale no chłodno było z rana.
Jest tutaj...
Zobaczymy w ogóle, jaka dzisiaj będzie temperatura.
Tak, zobaczymy, co będzie później.
Ale z rana jest rzeźko.
Tutaj mamy jakąś kawiarnię.
Nagram w mapę. A, jest zakaz latania dronem, więc bo tu widzę.
O, no to polataliśmy.
Więc no zobaczymy. No bo raczej nie będę latał, ale
Za duże ryzyko. No i tak, tu jest hotel. W ogóle...
tak, tutaj się gdzieś znajdujemy. A tak to wygląda to jezioro z takim widoczkiem. Więc
A tu są łódki, do których chcemy iść.
tu są łódeczki. Może wypłyniemy sobie właśnie, jeżeli się uda, jeżeli będzie na tyle mało ludzi, to chciałbym taką łódeczkę sobie wynająć i popływać. Żeby Anetka miała jedno niepowtarzalne w swoim rodzaju zdjęcie z łódeczką nad jeziorze. No ale tak szczerze mówiąc, to <laughs> tego jest mnóstwo.
Tak dbasz o mnie?
No, idziemy zobaczyć. Patrzcie, jaki piękny hotel górski. Pamiąteczki.
O, misiu?
A wiesz, że my jeszcze mamy...
Dlaczego my nie mamy żadnego magnesu jeszcze z Włoch?
Z Austrii nie mamy. Ja,
Jak nie mamy magnesu z Austrii?
daliśmy dupę. Teraz zobaczymy, jak to wygląda.
Ja.
Już ludzie właśnie wypływają.
I patrz, jaka jest kolejka do łódek.
I tak to wygląda.
Idziemy najpierw na łódki.
Patrzcie. Jak to fajnie. No i tak wypływa z takimi widokami. No prawie jak morskie oko. <laughs> O, fotka. No, tak to właśnie to zdjęcie, właśnie o tym mi chodzi, nie? Tak to wygląda to zdjęcie. Już pokazuję. Gdzieś to sobie chyba można zrobić
Aha.
za 10-15 euro.
Słuchaj, jeżeli jest 8:30 i tu już jest tyle ludzi, to ja chyba nie chcę wiedzieć, co tu jest w środku dnia w ładną pogodę.
No.
Serio.
No. Ale pięknie, piękne jezioro.
No to idziemy najpierw do łódek, nie?
No dawaj, no. Idziemy do łódeczek.
Tak, i mamy dwie opcje. Pierwsza jest taka, że możemy płynąć z kimś i wtedy płacimy 15 euro za osobę na takiej łódce, ale możemy też wziąć prywatną łódkę, że płyniemy tylko we dwoje i kosztowała nas ona 50 euro, bo my właśnie taką wzięliśmy. I teraz idziemy tam dalej.
Tak.
W cenie tej mamy jeszcze magnes do wyboru i musimy wybrać, który chcemy. Który ci się podoba? Może ten, co?
Mhm.
Wybraliśmy sobie już dwa magnesiki. Takie piękne.
Tak.
Nie wiem, czy widać.
Widać, widać.
Dobra, i teraz idziemy i czekamy na łódeczkę. Musimy poczekać na obsługę.
Mhm.
Tutaj na bileciku jest nasz numerek. My mamy numer 18 i musimy tutaj poczekać, aż tam panowie z obsługi wystawią nasz numerek na pomoście, żebyśmy mogli iść dalej.
Dokładnie.
A ja schowam magnesy teraz, dobra? Poczekaj. Zaraz.
Dobra, idziemy na swoją łódeczkę. Ale kolor wody, co?
No, ale a dlaczego ja nie dostałam koczka?
Piękny. No po co ci?
Kochanie, jak ci jest?
Kurde, jak nad Soliną. <laughs>
Mamy 45 minut pływania
No.
z pięknymi widoczkami. Wypłyniemy na środek i będziemy robić zdjęcia. A jeżeli chodzi o samo to piękne jezioro, na którym się znajdujemy, to ma ono powierzchnię 31 hektarów, czyli jest gigantyczne.
No, można chyba wejść, obejść wokół, nie? Tutaj widzę.
Chyba tak. Tak, można obejść je wokół i być może się wybierzemy, ponieważ jest bardzo wcześnie jeszcze, więc mamy na to czas.
To obejdziemy.
Bo maksymalna długość tego jeziora to jest kilometr 200.
Na długość pływa.
A szerokość 400 metrów.
A linia brzegowa jest tam gdzieś?
Nie wiem, ile wynosi linia brzegowa, niestety nie jestem ci w stanie tego powiedzieć, ale jeżeli je obejdziemy wokół, to będziesz wiedział na własnej skórze. <laughs> No, ale średnia głębokość tego jeziora to jest 17 metrów, a maksymalnie 36, więc nie wiem, dlaczego ja tu nie mam kapoka ze sobą, wiesz?
Dobra. Przecież umiesz pływać.
No nie aż na tyle. No tak, umiem, bo brat mnie uczył, wrzucając do wody, albo wypłynę, albo nie.
Dobra.
Dziękuję, kochany braciszku. Miło, że cię mam. Jesteś cudowny. Nasze 45 minut bardzo szybko mija i powoli będziemy zawracać i kierować się w tamtą stronę. Niestety. A jest bardzo przyjemnie tutaj.
Mhm.
Cena jest wysoka, ale warto skorzystać z takiej atrakcji.
Tak, jesteśmy tu pierwszy i ostatni raz.
Właśnie zwłaszcza, że jesteśmy tutaj tylko raz i pewnie więcej nie będziemy mieli okazji tutaj być.
Zawracamy. Myślę, że obejdziemy to jezioro wokół, nie?
Ale najpierw chyba kawa, co? Póki nie ma jeszcze ludzi.
No, kawa. Kawa, kawa, kawa. No.
Płyniemy.
Płyniemy.
W sumie to mi jest bardzo dobrze, tak pływać to ja mogę.
No.
Uważaj na tych ludzi z tyłu za nami, bo oni chyba cię nie widzą.
I skończyliśmy nasze pływanie łódeczkami.
A tędy możemy wyjść też.
Tak. I wychodzimy tędy.
Nie wiem, czy tędy?
No.
Mamy dwie kawki americano, do tego dwa apfelstrudel. I za wszystko zapłaciliśmy 17 euro.
Mhm.
Także jemy.
Jemy, jemy.
Jemy, jemy, bo ja uwielbiam wszystkie szarlotki.
Drugie śniadanko. Dokładnie tak.
Coś pysznego, pięknego.
No. I wrzucamy zdjęcie na Insta.
Tak, musimy coś wybrać.
<laughs> Z łódeczek. Tak.
Dobra.
A później może obejdziemy jeziorko wokół, tak? No.
No, mam nadzieję.
Jak widać, zrobiło się super ciepło, przyjemnie. Więc postanowiliśmy obejść jezioro wokół. Nie wiem, ile nam to zajmie. Idziemy, oglądamy, jak to wygląda. Jesteśmy właśnie koło tego kościółka. Piękny jest, taki z kamienia. Drewniana wieża. No, fajny, fajny.
O, zdrówko.
Dziękuję.
Ludzi na łódkach. No chyba nie, no jest jakieś wolne. Ale jest ludzi mnóstwo. No, ja słyszałem, że to najbardziej oblegane miejsce. Również. Najbardziej oblegane miejsce. Tutaj w Dolomitach nawet świadczą o tym parkingi.
Tak.
Jest ich kurde mnóstwo tutaj. No. Droga na obejście póki co jest bardzo fajna. No. Takie tutaj mamy taką drogę. Na pewno w tym dniu to chyba zaliczymy raczej jedno jezioro. Mieliśmy w planach dwa, ale chcemy coś zrobić konkretnie.
Zobaczymy jeszcze coś może przy hotelu?
Chcemy przejść ten. Tak, no i chcemy naszą miejscowość, więc w tym filmie będzie raczej tylko to jeziorko, które mamy teraz. A jest kozacko tutaj, więc naprawdę warto tutaj spędzić cały dzień.
Vuoi andare a vedere qua? Tylko ktoś się wycwanił i przypiął mi to do plecaka.
Ej, kalimeta po...
Ale to nie chodzi o wagę, tylko o to, że ja przez to czuję się taka szeroka, że ja się nie mieszczę między ludźmi. I to jest problem.
No.
Także czuję się wykorzystana w tym momencie.
Fajna tablica informacyjna, gdzie tak naprawdę pokazuje, jak długo rozkłada się na przykład plastik, puszka czy pecfajek.
Pet, swajek, gdzie ludzie to wyrzucają notorycznie.
Więc no, w takich miejscach. No widzicie, plastik od 100 do 1000 lat.
To jest chyba nawet pieluszka dziecięca, nie?
No więc dbajcie o środowisko, a my idziemy dalej.
Jeziorko to wygląda imponująco nie tylko od strony wody, ale z góry również. I to był najlepszy nasz pomysł, że chcemy go obejść wokół. Jest cudowne.
Fajne przy tym jeziorze jest to, że normalnie ludzie się tutaj kąpią. No kurde. Ciekawa sprawa, nie?
Pochwal się, że zabrałeś ze sobą kąpielówki.
Nie no, wziąłem i buty do pływania i kąpielówki.
Nie wzięliśmy z auta.
Aha. No ale to dobre, mi nie przeszkadza, się szybko hartuje i później jak coś to od razu wskakuję.
W aucie zostało.
Zobaczymy. No. Wchodzimy do strefy alpejskich króweczek. <laughs> Nie?
No i jest znak, żeby na nie uważać.
No. Tu rządzą, no to co? Są placki wszędzie.
No widzę właśnie.
<laughs> Trzeba uważać.
Dobra. Którędy idziemy?
No.
Wzdłuż jeziora czy tutaj bardziej las?
No, wzdłuż, chodź.
Ale śmierdzi.
No.
Nie ma jak wiejskie aromaty.
No. A później, kurde, Milkę to byś chciała, nie? Z alpejskiego mleka.
No a jak?
<laughs>
Milka najlepsza.
Tak. To więc wiesz.
No dobra, powiedzmy, że tęskniłam za wiejskimi zapachami, no okej. Po tylu latach poza domem.
No. Dokładnie. Pieski też tu mają raj.
Ale ta woda jest zimna, misiek.
No to wiem, no taka rzeźka.
No zimna, a nie rzeczka.
Rzeźka.
Patrz, jakie rybki.
Widzowie, jestem leniem. Po prostu myślę, patrzę, rozbierać się z tego wszystkiego, przebierać, później znowu się ubierać. I żeby się przepłynąć kawałek. No jest to sztos, ale nie tym razem. Więc może kiedy indziej. <laughs> Nie chce mi się z tych gratów, nawet z tych butów górskich mi się nie chce. Nie chce mi się ściągać, więc no lenistwo wygrało. Ale kontynuujemy. <laughs>
Idziemy, idziemy.
Taka krótka informacja dla miłośników rowerów. Tutaj jest zakaz, więc...
I to już kolejny na tej trasie.
Ale trochę się nie dziwię, bo wiecie co, naprawdę tutaj jak patrzyłem ile jest parkingów, mówię, nie no, strasznie dużo tych parkingów, ale i bardzo duże. Ale się teraz nie dziwię, jest ludzi od groma. Od groma.
Ale to też ma wpływ w to, że te parkingi są bardzo blisko jeziora i nie trzeba dużo iść, żeby być w tak ładnym miejscu.
No tak.
I dlatego ludzie tu przyjeżdżają.
Dokładnie.
Bo na przykład na te, które chcemy się wybrać, to już musimy tam podejść, nie?
Mhm.
I jeden chyba z trudniejszych fragmentów tutaj będzie. Jakieś schodki. Zgubiłem kobietę jak zwykle. Patrzcie na ścieżkę. Kozak. Takie klimaty to ja lubię. Zaraz kończymy przejście wokół jeziora. Pogoda jest przepiękna, cieplutko. Jeszcze dziwne, że rano było.
Tylko 12 stopni.
No, tylko 12 stopni, nie? I w bluzach robiliśmy na łódce. Zresztą, no widzieliście zdjęcia.
Ale przynajmniej nie było kolejki i mogliśmy od razu wynająć łódkę.
No.
To jest plus.
Plus wczesnego wstawania. Ja mu polecam przejście od tej trasy. Jest tak malownicza, że kozak. Ale jeżeli ktoś szuka spokojnego miejsca, to nie tutaj.
Na pewno nie tu.
No.
Però <laughs> anch'io l'ho sentito in modo particolare.
Dlatego
Lubimy wstawać rano.
lubimy wstawać rano. Właśnie o to chodzi. A rano nie mieliśmy z tym problemu, choć było rzeźko.
Nawet nie ma jak przejść.
Przeszliśmy już jeziorko wokół. Całe przejście ma prawie 4 km.
Mhm.
Także my jesteśmy zadowoleni. Polecamy to miejsce. Jest przepięknie tutaj.
Przepiękne. Ludzi mnóstwo, więc jeżeli ktoś szuka spokoju, to nie tutaj, ale miejsce jest super.
Tak, tu go na pewno nie znajdzie.
No i jeżeli ktoś chce łódkę wypożyczyć czy coś, proponuję o wczesnej porze, bo chyba że ktoś lubi stać w kolejkach, bo patrzcie, łódki ani jednej nie ma. Wszystkie są na wodzie. No, więc tak to wygląda.
Także zapraszamy do oglądania innych naszych filmów, lajkowania, komentowania i subskrypcji naszego kanału. Pa!
Pa.